Witajcie, z tej strony Scout i w tym odcinku pokażę wam, jak stworzyć nasze własne internetowe forum lub bloga. A więc tak, pierwsze, co zrobimy, to trzeba znaleźć jakiś dobry hosting, a tych hostingów jest bardzo dużo. Na przykład ugu.pl, cba.pl czy 000webhost.com. No dobrze. Ja w tym momencie użyję webhosta, a więc tak, na początku to, co będziemy musieli zrobić, to tak. Oczywiście zarejestrować się na 00webhost.com, aktywować konto poprzez e-mail, który wyśle nam administrator tej stronki. I mamy tutaj takie coś. Klikamy Create New, jak się już zalogowaliśmy oczywiście. I teraz tak. Tego na początek, jak nie mamy kupionej domeny, tego nie robimy, lecz to. Tutaj wpisujemy na przykład takie coś, hasło i set up new account. Dobrze, back to account list i mamy tutaj testowe forum 12345.com. Oczywiście domeny tutaj są no nie takie świetne, ale jeśli chcemy mieć PL, to tak samo można kupić, dokupić domenę. Ja na razie posłużę się darmową. A więc tak, jak już nasza strona internetowa, nasz hosting już zbuduje naszą stronę, idziemy do cPanel. cPanel. Dobrze. I tak. Na początek powinniśmy stworzyć bazę MySQL. Wchodzimy w MySQL i tutaj tak. MySQL database name, czyli jak będzie się nazywał nasz użytkownik. Powiedzmy, że admin. Nazwa MySQL bazy, no to na przykład bas. I tutaj hasło nasze, to też będzie bardzo ważne. I create database. Back to MySQL. Jak widzicie, mamy tutaj już wszystkie dane. Go back. I teraz tak. Do stworzenia naszej strony albo bloga internetowego będzie nam potrzebny jakiś komunikator internetowy. Albo w ogóle jakiś komunikator, nie wiem, jak to się nazywa. W moim przypadku to będzie FileZilla. I teraz tak, jak połączę się z naszym serwerem? Najpierw kopiujemy to, czyli nazwa serwera. Tak. Potem tak, username. A tutaj wpisujemy nasze hasło przy tworzeniu konta. Mamy public HTML i w tym właśnie folderze będziemy wgrać pliki na forum. Tutaj nic nie wgrywajcie, ponieważ jak wgracie, to cała nasza praca pójdzie na marne. A więc tak.
Potrzebny jest nam na początek jakiś silnik na forum. Ja zastosuję PHP by przemo. Polska edycja. Pobiera się. Dobrze. Teraz czekamy, aż się pobierze. Tak. I kopiujemy to wszystko do public HTML. Zawsze wykonuj tą akcję. Teraz trochę już to niestety potrwa. A więc spotkamy się, kiedy już nasze pliki zostaną wgrane na nasz serwer. Witam z powrotem. Już nasz silnik na forum lub naszego bloga został zainstalowany, a więc teraz możemy przystąpić do instalacji naszego silnika. A więc tak, klikamy w nasz adres forum. Oczywiście, jeśli mamy tutaj adres zapisany, to na końcu dopisujemy /install.php. Teraz tak. Wchodzimy w MySQL i tutaj tak, jeśli nie mamy kupionej domeny, nic tutaj nie zmieniamy. Teraz tak, przechodzimy do instalacji. Tutaj musimy zmienić to na to, czyli MySQL host, czyli host naszej bazy, nazwa bazy danych. No widzicie, tutaj mi się pomyliło i niestety bazę nazywałem admin, a użytkownika nazywam baza. No niestety. No i teraz tak, tutaj wpisujemy nasze hasło, które musieliśmy wprowadzić przy instalacji bazy MySQL. I teraz tak, tutaj mamy konfigurację admina, czyli tutaj możemy sobie się zarejestrować. Tutaj na przykład sobie Kermit. Zacznij instalację i wszystko skończone. Jak widzicie, mamy tutaj wszystko skończone. Administrator Kermit. No i to tyle w tym filmiku. Jeśli Ci się spodobał, możesz dać lajka oraz suba. To wszystko motywuje mnie do dalszej pracy z Wami. A więc do widzenia i życzę Wam miłego dnia.